Jedziemy na nocny autobus do małego tuktuka, upchali 7 osób z plecakami. Jedziemy luksusowym autobusem VIP do Baganu. Jak widzicie, układ tylko 1+2, szerokie fotele, rozkładane, dużo miejsca. Kiedy w Polsce będą takie autobusy? Jestem jakieś zdobienia, jakieś girlandy kwiatów, firaneczki.
Jedziemy drogą. Jest strasznie kręta. Ktoś mnie słyszy. O, mikrofon mam, dobra. Strasznie kręta. Ale nie ma jakiejś przepaści, tak jak patrzę, zawsze coś się świeci w reflektorach, jakieś krzaki, czyli zawsze coś nas odgranicza od pochyłości terenu. Na mapie też to nie wygląda jakoś specjalnie stromo. Znaczy wygląda, że nie potrafili, nie wiem, wyciąć drogi w tym. I generalnie kręcimy się cały czas. Wąska droga, więc jak jadą jakieś ciężarówki, to stoimy i je przepuszczamy. Slalom. Może jakiś rajd samochodowy można by tutaj przeprowadzić.
A godzina 3:40 rano. Świetny czas na przyjazd do nowego miasta. Na szczęście panowie taksówkarze stoją na wysokości zadania i nawet czekają z taksówkami. Nie wiem, czy słyszycie, jest 4:30. Myśmy się właśnie
Do torabini do hotelu. Chcemy iść spać, a tu ktoś włączył jakąś pobudkę. Jakaś kobieta śpiewa. Była pobudka dla całego Baganu, oglądać wschód słońca.
Śniadanko. Mamy omlecik, jakieś takie, nie wiem co to jest, ciasteczka, coś do maczania i ananas. A zapomniałem o ulubionej przekąsce poranka. I jedziemy, już kolejny dzień, wstaliśmy sobie o 8, zjedliśmy śniadanie. O 11 bierze nas pan na górę Popa, około godzinę drogi od Baganu, więc jedziemy.
A to z samochodu już nie wyjdzie, bo na pierwszy plan coś wyskoczy.
Tylko kręcę film, to coś widać. Tu jest sezam. O, może tak. Bardziej poziomo. A i to w sezamie są owoce, a tu jest szpinak. I pan mówi, że główna część jest pod ziemią.
Small.
Co to jest co innego, to nie jest szpinak.
Yeah, peanut.
Szpinak to są liście.
Like potato.
Aha,
A.
Like potato.
Jak ziemniak.
Mhm.
I wypływa olej.
A. Olej.
Czy to są jakieś orzeszki ziemne?
Tak.
And palm wine and palm alcohol.
A, jeszcze można wino robić alkohol. W ogóle wiedzieliście, że palmy mają męskie i żeńskie? To jest męska palma, a to jest żeńska palma. Ta ma owoce, a ta ma tylko takie te. Za to tu jak się obetnie końcówkę, to wycieka sok, który można robić, jak się go podgrzeje, to jest cukier palmowy albo alkohol, wino. To jest gniazdo.
Nie, nie, no.
To jest gniazdo. Teraz zwróćcie uwagę, jak pan ma czerwone zęby, ponieważ żyje betel. A tutaj są wróbelki, elemelki.
No złapcie jakąś muchę.
Czekaj, ja cię muszę ominąć.
No i tu jest trochę więcej tych gniazd. Tu wisi. No mają taki wlot od spodu, nie? Tak jest najbezpieczniej, bo nic tak łatwo nie wleci ze środka. Można tam zajrzeć.
Wchodzi na palmę.
O.
To się już nie powtórzy.
Coconut.
Matko.
Coconut.
Co to jest koko?
A tu się pędzi bimberek.
Jeszcze se obejmij tamto.
A tu jest siła napędowa do mielenia orzeszków. Spokojnie. Większy problem, że jest wystawiony tyłkiem do mnie. Ale garbatę.
Ale to zabawa do zdjęcia pokazywał się. Strasznie chude, nie karmią.
To jest nasz busik, nim jedziemy. Chwila przerwy w asfalcie. Ktoś pół kilometra zwinął. Na szczęście za chwilę z powrotem wracamy na asfalt. A to przed chwilą to była przerwa na plantacji oleju palmowego. Nie, cukru palmowego. Tak, w ramach, żebyśmy coś kupili. Pan dostał prowizję. My coś zobaczyli.
Sawanna jest
W oczach co chwilę ktoś stoi i macha na nas. Tam w okolice tamtej góry jedziemy. Gdzieś.
No, misiu, popatrz jaka góra. Będzie na takowo.
Akurat. Jedziemy przez jakąś wieś.
Tam jest Mount Popa, ten pipancik mały. Idziemy już blisko tego bardzo krętą drogą. No, turyści na rowerach.
Ruszyli rano z Baganu.
A my jedziemy przez wieś Popa.
O 7 rano.
Ja patrzę, że te panie na targu wszystkie takie bardzo eleganckie. A bo dzisiaj niedziela.
I say it's a fruit market.
Targ owocowy.
Nawet studia pozwolić.
Ja to przed wami. Pozostałość wulkanu, czyli ten zaschnięty korzeń lawowy. Schodki, którymi będziemy szli. I klasztor na szczycie. To jest birmański meteor. No to jest jakaś świątynia tych, chyba tych 37 natów, czyli tych duchów przedbuddyjskich, oczywiście już inkorporowanych, tak mi się wydaje, w kanon buddyjski, bo to nie ma u nich ograniczeń. Wierni wciskają, rozumiem, banknoty albo dają rum. Tygrys ma w zębach kasę. To chyba turyści z Tajlandii, przyzwyczajeni, że gdzie się banknoty wkłada. Jakieś hinduskie zaczątki, oprócz tego pierwszego na słoniu, to na przykład ta z czterema rękami. To ewidentnie. A z zewnątrz to tak wygląda. Jest taka hala, gdzie siedzą ludzie i te bóstwa są za szybką. Ale bardzo fascynują ten portret. Nie wiem, czy to jest portret tego samego, czy różnych, ale według tej samej szkoły zrobiony. Tutaj pełno małp łazi. Co zrozumieliśmy, bo widzieliśmy wcześniej, że była masa proc na sprzedaż. Teraz rozumiem, bo oni procami odstraszają małpy. Strzelają do nich kamykami. Przynajmniej to wczorajszą świątynię. Ścieżka zdrowia pełna straganów.
No i idziemy schodkami na górę. Po drodze są świątynie co jakiś czas. I pełno kramów. Małpy wiedzą, jak pić z puszki, widzicie? Nie, jeszcze coś słodkiego jest, dobra, koniec. Wywaliły. O, i pokazały tyłek turyście. To ktoś jakąś szachownicę wyskrobał na ławce. Ławeczka z napisami. O, a za oknem kibelek i śmietnik. No i dotarliśmy do miejsca, gdzie się ściąga buty. Znacie określenie bluza spaghetti? Bluzka spaghetti, o. Tak wygląda, nie wolno. I buty, ponieważ jest dużo małp, się chowa w takich skrzyneczkach, żeby małpy nie porwały. Te tutaj zbrodnie. Zbrodzienie. O, bo właśnie druga małpa coś je. Wzdłuż schodów są świątynie tych natów. Są najczęściej figurki kobiece. To są chyba stare schody, tak wyglądają. A my tu na nowymi. Schodki są przykryte daszkiem. Ale tak jest brudno, więc tutaj panowie zbierają kasę na sprzątanie. Coraz stromiej. Te droty kolczaste chyba przeciwko małpom. Tak, węże, małpy czają się na górze, żeby zeskoczyć i coś porwać. Myślałem, że to cena biletu wstępu. A, idziemy pod górkę. Legalnie ludzie łażą. Tutaj w postaci figur jest przedstawiona historia jakiejś księżniczki, która przyjechała tutaj, aby praktykować medytację. Tutaj zaczęła startować medytację. Spotkała księcia, który chciał zerwać tu kwiaty i się zakochała. Dała mu dwóch synów. O, można dawać dolary amerykańskie. Tylko taka wersja dziwna. Jakiś król dał złote garnki tym dwóm synom jako prezent. Ja tutaj oczekuję na przybycie nie wiem kogo.
Kiedy jej odebrano syna i męża, księżniczka umarła na złamane serce i została misjonarzem. I jest nazywana mamą tutaj. Matką bogini Popa. Złapała takiego loda w woreczku i próbuje go zjeść. Ale jej się wyślizguje. O, udało się. A to relaks. No i już dochodzimy. Widoki okolice. Widzicie pół krateru. Generalnie tu wszystko jest wulkaniczne, czyli my jesteśmy na wulkanie, obok jest jeden, o, dalej jest jeden. A jest tam różnego rodzaju stupy i świątynie widać z nieba. I widoki. I ścieżka naokoło. Jest sąsiednia góra. A tam wygląda, że pod tarasikiem mają swoje cele schowane. No patrzcie, gość pisze jakby bokiem. Mhm.
Ile dajesz?
Takie charakterystyczne, takie stupy okrągłe, jakby walce, z niszami na mnichów. No. Świątynia. Małpy. Można kupować takie coś i im dawać. Tam są jakieś orzeszki w środku.
နော်တကြတရားမြတ်သာမြတ်တရားရဲ့သာသနာတော်ရှင်ကြီးကြလို့နော်ကိုတန်းနိုင်လူလေးမှာလူတန်းနေတယ်မှာလူတန်းသွားနိုင်တယ်မြတ်
ဒီမှာဟာလားယနေ့ချိန်ကစားမွေးနေ့ရှင်မိသားစုတို့မကောင်းသောဘေးမကောင်းသောရမကောင်းသောတိုက်ခိုင်တော့ရှက် အန္တရာယ် ရန်တော် ကင်းရှင်ပပြောက်တယ်တဲ့နော်အမောင်ကိုခွင်းလို့အလင်းကိုဆောင်သောကဗျာပါဒသမုဒယမိတွေညင်းလို့
Wrzucić banknot i zapalić lampkę. Tablica z donacjami od obcokrajowców. Patrzcie, kto tutaj jest. Bogacz dał od 75 polskich złotych.
Nasi tu też byli. Też zrobić reklamę sobie. Miasteczko u stóp. I stamtąd robiliśmy pierwsze zdjęcia. Tu w połowie wysokości jest jakiś hotel. Tu jest jeszcze jedna świątynia z jakimś buddą. A się właśnie szczyt odsłonił.
Są pomieszczenia ewidentnie są. Halo.
Cicho. To jest wielkie łoże. Tu ktoś zrobił donację na parasol, ale chyba chodzi o ten baldachim na którejś z wieżyczek. I małpy wszędzie skaczą.
Schodzimy powoli. Hindustyczna i dlatego były te zamachy. W pierwszym zginęło 202.
A tu są donatorzy zagraniczni znowu. Tak wyglądają schody. My już schodzimy. Przed chwilą jakaś małpa zleciała nam na głowę, w sensie na dach nad nami, ale gruchnęło tak, że chyba ją druga zrzuciła. To nie było planowane spadnięcie. Szczególnie, że jak odbiegała, to jakieś okrzyki wrogie wydawała. Tam odkryłem, że jest jakaś święta jaskinia. Zobaczyłem strzałkę w dół. Taka dziura koło schodów. Jak się zajrzy, to w środku są jakieś misy i ludzie pieniądze wrzucają. Zaopatrzenie idzie na górę. To też są tabliczki z donacjami, jak widzicie. Na dole są cyfry. Jest miesiąc, dzień, rok, 06. Nawet graficznie podobnie. I kwota, którą ktoś wpłacił. Jedzenie tutaj z tymi wszystkimi małpami naokoło to jest sport ekstremalny. Więcej małpa zje niż wy. Można sobie kupić klapki do chodzenia. Akupunktura każdego dnia.
To, co gra, to jest sprzedawca loterii. Święta rzeźba to jest najlepsze miejsce, żeby sobie iskać po dupie. Ktoś ma tutaj używaną ciężarówkę z Japonii. Jedziemy drogą, która ma więcej zakrętów niż mniej. Już z powrotem. Wcześniej kasę, żebyśmy takim autobusikiem jechali, w sensie taką ciężaróweczką. Pewnie z 3 razy taniej. Ale myślę, że rodzicom wystarczy atrakcji, już parę razy jechali. Uświadomiłem, że znowu jedziemy autem niedostosowanym do kierunku ruchu. Czyli kierowca siedzi po prawej stronie, mimo że jedziemy prawą stroną i my z auta wysiadamy prosto na ulicę. Tu mamy drzwiczki. A, komunikacja publiczna. Mi się nie zdarzyło nigdy tak jechać, że mi proponowali nawet w Afryce dach, a tu widzę, że dach jest. Brama wjazdowa do Baganu. Chodzą, biją w dzwon i zbierają kasę na świątynię, rozumiem. I kelner przyleciał i wrzucił ofiarę. Przyjechała chińska zupa warzywna. Panowie odradzili, jak poprosiliśmy się zapytaliśmy, czy jest spicy, to powiedzieli, że tajskie i birmańskie są spicy. A nie, birmańskie nie było w ogóle w menu, tylko tajskie. Ale chińska, że jest łagodna. Mam kurczaka na ostro z dwoma sałatkami. Jedna sałatka jest oparta na liściach herbaty, to chyba jest ta. A druga sałatka jest, tam było napisane, że to będzie fasolka i twaróg. Więc nie wiem, czy to jest ten twaróg, czy to może to będzie, jak się nazywa to takie kostki, tofu. Zobaczymy w smaku. Tak było dobre, że zjadłem i zapomniałem nagrać, bo sałatka, obie sałatki dobre i tam rzeczywiście był serek. To nie było żadne tofu, tylko rzeczywiście biały ser taki lekko przysmażony. A druga sałatka była z orzeszkami takimi, jak u nas są solone w puszce, ale tu nie były solone. A te liście herbaty to nie wiem, chyba tylko takie zwinięte, spieczone. To jakoś nie bardzo zwróciłem uwagi, ale bardziej ona była taka sezamowo-orzechowa. Tu jedliśmy, wprawdzie jest to restauracja włoska. Nawet tam jest coś napisane, że kucharz był szkolony we Włoszech, ale wzięliśmy menu mianmarskie. Czekaj, Mjanma? Mianieńskie się chyba powinno odmieniać. Na drzwiach do pokoju mam taką laleczkę.
Która służy także jako kołatka. To są pamiątki z pobytu na górze Popa. Tutaj, jak widzicie, jest darowizna na klasztor, wypełniona ładnie tutaj szlaczkami birmańskimi, a tutaj sobie kupiłem dolara tego, który tam był w ofierze składany z jakimś mnichem zamiast prezydenta Stanów.